Cześć. Dziś krótki film o tym, jak znalazłam sposób na ślimaki. Tak jak wielu ogrodników w tym roku narzeka bardzo na ilość ślimaków w swoich ogrodach, ja również. Dzisiaj troszeczkę popadało. Tutaj jest oczyszczona wczoraj grządka z bobu i ślimaków już jest pełno. Wchodzą na grządkę i oczywiście objadają to, co na niej jest. I teraz chciałam Wam tutaj przy okazji pokazać na gorąco, bo zastosowałam taki sposób, który znalazłam w internecie, a chodzi mi o siatkę miedzianą. Wiem, że jest też taśma miedziana, ale chyba siatka miedziana jest takim trwalszym sposobem. W sensie w przypadku takich podwyższonych grządek jest dość wygodna, ponieważ instaluje się ją raz. Ja przymocowałam ją za pomocą takera dość często, bo widać, że tutaj i tutaj, czyli tak mniej więcej na długość właśnie takera. I tutaj akurat będzie można zobaczyć, bo ze względu na to, że chwilę wcześniej padało, to jest dość wilgotno i te ślimaki chcą wejść już na te grządki. I być może będę w stanie Wam teraz pokazać właśnie, jak ten ślimak zawraca, bo chwilę wcześniej właśnie to zaobserwowałam. A to jest dowód na to, że ten sposób działa i jest to pierwszy sposób, który faktycznie być może trwale sobie poradzi z tymi ślimakami. Postaram się teraz troszkę zbliżyć, żeby było widać, co się dzieje. Ten ślimak podchodzi, próbuje przejść na tą siatkę. Z tego, co czytałam, to ta miedź tworzy taki bardzo delikatny ładunek elektrostatyczny, który właśnie odstrasza te ślimaki. I tak jak widać, a być może nie, ale ja to widzę, ale nie wiem, czy to widać na tym filmie, ale on próbuje jak najmniej dotykać tej siatki, czyli stara się wybadać, jak wysoko jest ta przeszkoda. I zobaczcie, już w tym momencie zaczyna zawracać. Także o, jeszcze bada teren, próbuje sprawdzić pewnie, jak wysoko. On tutaj jest praktycznie zupełnie odklejony. Zobaczcie, coś musi faktycznie być na rzeczy, bo on próbuje maksymalnie nie dotykać tą górną częścią tej siatki, czyli być może faktycznie coś tam zaczyna go drażnić. O, widzicie teraz, jak praktycznie jest tak, że on podchodzi troszeczkę wyżej i jest taki moment, że on się odrywa.
Ten osobnik widzę, że jest wyjątkowo wytrwały, bo faktycznie wcześniej, jak przyuważyłam, zanim poszłam po telefon, no to on dużo wcześniej zrezygnował i po prostu się cofnął, zaczął schodzić w dół. A ten tu wyjątkowo wytrwale, pewnie spodziewa, pewnie jakby chciałby, żeby, o, zobaczcie, co się teraz dzieje, odkleił się, już jest po prostu na swoim tej końcówce, a jakby pozostałą tą częścią ciała próbował się nie dotykać do tej siatki i zawraca. Jeszcze tylko chwilę więcej chcę Wam tutaj pokazać i faktycznie naocznie zaprezentować to, że ślimak odpuścił i po prostu wraca. I to nie jest odosobniony przypadek. Już widziałam co najmniej 3 ślimaki, które w ten sposób dosłownie w ciągu 10 minut zrezygnowały. Także dzielę się tutaj z Wami dowodami na to, że ten sposób działa. Testowałam pułapki z piwem, testowałam sypanie popiołem, sypanie trocinami, ale wiadomo, że te sypkie rzeczy, których założenia nie lubią, po których ślimaki nie lubią się poruszać, no to one po pierwszym deszczu, no to już tak naprawdę nie stanowi żadnej przeszkody. To, co zrobiłam przed takim moim dłuższym urlopem, bo niestety tutaj fasolka mocno ucierpiała ten pierwszy rzut, no to przykryłam ją taką podwójną siatką, którą miałam na szpaki i używałam ją właśnie na drzewka owocowe, ale no niestety jak widać ten tylny rząd tutaj w miarę się uchował, ale jakimś sposobem pomiędzy tą siatką gdzieś te ślimaki się tutaj dostały, bo jeszcze dzisiaj wyzbierałam właśnie dwa ze środka, no i niestety kilka tych, chyba 4 te fasolki zostało objedzone, no ale ileś się zachowało. Wracam jeszcze do tego ślimaczka. On tu dzielnie jeszcze próbuje, no ale widać tutaj ten cały, to co dla Was nagrałam, no pokazuje dobitnie, że stanowi to dobrą przeszkodę dla ślimaków. Także jeżeli właśnie macie podwyższone grządki, to na całej długości, całym obrzeżu, tak jak my mamy to tutaj zrobione, można zainstalować właśnie taką siatkę i ona powinna zapobiec już przedostawaniu się, wślizgiwaniu się ślimaków po prostu na ten teren.
No jest ten wytrwały tutaj chłopak, bo jeszcze chyba liczy, że coś się zmieni, ale mam nadzieję, że już teraz będę miała spokój. Niestety mam tylko jedną testową grządkę tak zrobioną, muszę zamówić kolejne. Te taśmy są dostępne już na Allegro, w sensie te siatki są już dostępne na Allegro, można je śmiało zamówić. I ja właśnie to zrobię i przygotuję sobie już grządki tak, żeby mogła też te pozostałe mieć już wszystkie zabezpieczone. I być może dzięki temu uda mi się już spokojnie uprawiać tutaj roślinki. Dzięki Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny i życzę Wam powodzenia. Do usłyszenia. Cześć.